Czy każdy pracownik ponosi odpowiedzialność materialną? Tak, odpowiedzialność materialna na zasadach ogólnych powstaje w momencie nawiązania stosunku pracy. Na zasadach tej odpowiedzialności pracownik, który wyrządził pracodawcy szkodę nieumyślnie, odpowiada za nią do wysokości trzymiesięcznego wynagrodzenia, natomiast jeśli wyrządził ją umyślnie, odpowiada za szkodę w pełnej wysokości. Pracownik, który wyrządził szkodę osobie trzeciej, odpowiada wobec pracodawcy za tę szkodę również do wysokości trzymiesięcznego wynagrodzenia. Za powierzone mienie pracownik odpowiada w pełnej wysokości, bez względu na to, czy przy jego zniszczeniu, zgubieniu, kradzieży wina pracownika była umyślna, czy też nie. W tej sytuacji jednak pracownik może uchylić się odpowiedzialności, jeśli udowodni, że pracodawca nie zapewnił odpowiednich narzędzi w celu zabezpieczenia mienia. Jeśli jednak mienie zostało powierzone kilku pracownikom, wówczas podstawą odpowiedzialności jest umowa o wspólnej odpowiedzialności materialnej.